Ale będą miała nie film, kurwa, to się nie, nie będzie widać. Jeszcze czarne.
Ja pierdolę!
Artek! Artek, gościa, a nie na gałę!
Kazał, żeby ktoś wodę przywiózł.
No i dobrze, niech kupią.
Widzisz, jak wymyśla jebany? Jeszcze mnie chciał coś.
Dawaj!
Dawaj, Pati, dawaj, daj, przejdzie go!
Sam, sam!
Kładź go, kładź go! A Jezu, on miał taki duży brzuch.
Kurwa, brawo!
Setka, setka. Za łatwo to było!
Z tyłu!
Artek z tyłu, uważaj! Artek, go! Kurwa, Artek.
Siedzi.
Ale...
Tylko dlatego, że nie trafił czysto w piłkę. A nie ma teraz narzutki.
Biegają, muszą ma nadwagę i co?
Ale...
Ciekawe kurwa co zrobią, chuja zrobią. Ja i swoje, ja pierdzielę.
Każdy palca pokazuje.
I zobacz, i to jest takim rożnym, zobacz, kurwa mać, no jaki zaraz
siedzi.
Brawo, dobre!
Jak dobry? Jedź, Patison, jedź! Jedź, Patison!
Sam uderz!
Cała, cała w środek!
I tego Bartka, siedzi!
Ja
Powinien tutaj gdzieś wybić.
Złap, złap bliżej.
Ty, no ale ja nie wiem, oni chcieli to oddać, tak?
Fajnie, dlatego tak zagrał. Podejdź mu do gry ktoś! Ja pierdolę, Barosz.
Wyjedź tym!
Proszę.
Kurwa, ale błąd, karygodny.
No kurwa, po futrosach z przodu.
Ale i tutaj możemy wcześniej skasować się spokojnie.
Dobra, już panowie!
Dokładnie, kurwa.
No ale po jakiej? Najpierw jedno można było przerwać, drugie tak.
Znaczy kurwa leszczy.
Popatrz sytuację wcześniej. Głąb, pierwsza, pierwsza akcja, to ich była ta sytuacja. Jebnij balanga!
Nie! Ja pierdolę, kurwa, na szczęście. Balanga. Brawo! Jaki czas masz, Patison?
Patison ma zawsze czas, on ma tylko przyspieszenie, że z niczego robi sobie czas. Ślizgiem!
Nie na raz. Kurwa, nie na raz, ja pierdolę trzech.
Leż balanga, leż, leż balangu!
I wypluł.
Brawo, Pyton!
Masz tego, Patison zostań. Teraz jest, Barosz to jest twój zawodnik przed polem karnym.
Nie fauluj tylko!
O ten właśnie jest twój.
Kurwa, każdy na raz. Barosz! Trzeci raz na razu wejdziesz! Trzeci raz!
Jacek Grześ.
Kurwa, po chuja.
Do tyłu głową umiemy grać, teraz do przodu. Rzucaj! Jest!
Kurwa!
Patrz się!
Tłumacz.
Kiedy nie trzeba. Miał Barosza, mogli na krótko sobie zarzucić.
Przewrotka, cokolwiek, paruwa. Jemnie już gimy ten!
Żyją.
Brawo!
Ale nie weszła. Nie, we, nie weszła.
Ale i znowu każdy stoi. Każdy stoi, kurde.
No podobno to ćwiczyliście jest. Paruwa.
A chyba ta czwórka, co bez ciebie ćwiczyliśmy, ty.
Już skończyło.
Ale nie, nie chwalmy dnia!
Nie, dwa zero.
Ale, a, to
Tak, ale z Kraską grał.
Dobra, głowa!
Kraską zagrał jeden mecz, to...
Brawo!
Ale ja potworowy już nie grałem.
Daj Patisona, jedź Patison!
Na kurw!
Na gazie, wrzuć to na gazie.
Strzałę taką, dobrze. Kurwa, nikt nie przeciął?
Bartek stanął.
No jak nie przeciął?
Rożny!
Miał granie.
Nie.
Kasuj!
Dobra, grzecie trenerze?
Nie, ja się grzałem. Ty, ty chodzisz za Stalona, ja za...
Ja za parówę.
Ja, ja, ja za... Ja za kogo?
Patrz.
Kurwa, panowie, zajebistą gałę grają, ale to nie była bramkarza?
Dobrze. Nie ma co eksperymentować.
No ty mnie dobrze wystawiasz.
Możemy zrobić jeszcze jeden eksperyment.
Jedź, Dzidek! Połóż się!
Tak, to.
Kurwa, Dzidek.
Kartofliska kropka p l. Wejdź sobie, poważnie.
A po co?
To są takie filmiki za klasy, zdjęcia, różne takie, na przykład jak brama na środku bramki jest.
A.
No! Wrzucamy czasami fotki z tego.
Jesteśmy my też tam?
No nie, jeszcze nie ma, ale to z Mazowiecka wszystko cała jest tam.
Jest jakiś na... na...
Dzidek, lobuj!
A kurwa, lej. Ty byś jebnął, nie?
Ty już skończyłeś z tym, z powrotem.
Podnieś się. To taka prawda. No i znowu, kurwa, Stalon!
Patrz, i, i... Ale to wiecie, jakie to jest mylące dla tego za obrońcy z tyłu?
No ale widziałeś, co zrobił?
Tak, szykuje się i się odwraca.
Jeszcze się schylił, kurwa.
Trzymał!
Dawaj, Bartek!
Jedziesz, Bartek!
Patison masz całą, całą masz Patisona! Bartek, wypaliłeś!
Ka- rób mu miejsce, Bartek, rób mu miejsce! Biegaj na gazie teraz!
Do tyłu!
Brama, brama. Kurwa.
Siedzi, jest!
Ekstra!
Siedzi, jest ją. No jest.
Chujowa ten mur jest ustawiony. Mówiłem? Chujowo mur.
Ale dziura w murze, ja pieprzę.
Chujowo mur ustawiony.
Chujowy mur.
cztery dwa, ale jaka dziura w murze, kurwa, jak oni to ustawili?
No mówię, chujowy mur, kurwa, no jak on ten mur ustawił. Mówiłem od razu, kurwa.
Ale gdzie Pyton w ogóle stał? Który on był krył, kurwa? Do którego słupka krył?
On na środku stał. Ej, myślałem, że więcej będzie.
A jak tam spada czwarta bramka? E, dru druga.
Dla nas?
Z wolnego.
No z wolnego przykurwił taką siekę.
Wolnego uderz przyjebał ładnie.
Ale bez szans, pytam.
Wiedź mu tam!
Mur chujowo ustawiony. Jak dla mnie to mur chujowo ustawiony.
Pyton, Pyton się ustawił.
Przerywaj tą akcję, kurwa.
No mocna rzeźba.
Patrz.
Dobra, ale Pyton też chujowo ustawił. Dole kurwa mać!
Chuj wie z czego.
Weź tam! Mazitka, mazitka, ej!
Pozioma, gdzie wbiegasz?
Dobra, nie, wchodzi.
Graj na długi, na długi!
Głodnie się robi.
Dobra, gała, zajebiście. Aj.
Tu spalony jest, go jeszcze pokażę.
No kurwa, myślę, że
A do przodu Adriana na przykład.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Patrz. Nie strzelił, kurwa.
Panowie, źle tam jest! Źle tam! Baros za swoim! Baros!
Patrz.
Ja pierdolę, ale szczęście.
Obronił, kurwa. Ja pierdolę.
O kurwa! Nie widzieliście tego?
Nie widziałeś? Ta druga minuta. Czyli siedemdziesiąta siódma.
Złapie... Dopiero?
Tak.
Co ty pieprzysz?
No tak. Jest! Jest!
Nie! Ale przyjebał!
Ale przyjebał. Nie, Patison.
Nie, Patison, ale jaka bomba!
Bie zabierz się!
Jedź za Barusz! Jedź, to jest twoja, twój dzień! Jedź, Patison!
Jedź, jedź! Jedź, Pati!
Jedź!
Zagraj mu!
O, ale przeleciała!
Skoczyła, suka,
Ale
Odbiła się
skoczyła!
skoczyła jebana mać.
jebana! Jak nie no kurwa?
Ile jest? Ile jest? pięć trzy.
Czas masz. Jedź zalewajkę! Kurwa, pana.
Połóż się, kurwa.
O nie, on musi się kiwać. Dwie setki jebnąłeś, kurwa, dobrze.
On to... Karny! Karny!
Najebany byś tym powiem ci, kurwa.
Brawo!
Zobacz, w dołku stoi.
Pewnie.
Kurwa, dwie bramki przyjęła.
Widzisz, można, w jednym meczu można, a ty?
Paweł Jezusie.
Yo, yo, mam dryg do gry, drybluję jak Totti, waleczny jak Szkoci, sprawdź to, co ci szkodzi.
Osiem minut, panowie, jeszcze!
Podziw wzbudzam kolejną
Ale... Ale ma...
Jest!
bramką, biegnę flanką jak Blanco,
Zobacz!
Jest!
szeroko jak na Camp Nou. Publika krzyczy gola na całe gardło, strzelam jak Gianfranco Zola, jak Saviola, dribbling jak Ginola, skuteczność Andy Cola, twoje błędy karce jak Nicola Ventola. Zwodzę rywali po drodze, mijam, jestem długowieczny jak Roger Milla. Jak Milan, stosuję ostre catenaccio, braggadocio znane tylko prawdziwym graczom. Kosze jak hajto z kłosem, biegnę rajdem, crossem, strzelam jak Klose, sztuczki techniczne, proszę, piękna piętka do tyłu, strzał, bramka. Przy mnie jesteś jak trampkarz.